Dzień dobry. Pora na pierwszą nockę i pierwszą rzeczą, którą musimy zrobić, to złowienie uklejki, która chyba właśnie robi branie. Wziąłem ze sobą na pomost wędkę, trochę zanęty, paczkę robaków i nie mamy uklejki, mamy malutką wzdręgę. A to niedobrze. Łowię bardzo blisko, mniej więcej na 7. metrze. Rzuciłem tam już dwie małe garstki z mokrej zanęty, bardzo mocno przemoczonej, z nadzieją, że zaraz pojawią się tam ukleje w jakiejś masowej liczbie. Jednak się nie pojawiły, ale tutaj widać masę rybek. Zobaczymy, czy są wśród nich uklejki. To może pod samymi nogami, skoro nie tam. Chociaż obstawiam, że tutaj będą same wzdręgi, ale i tak spróbuję. Jeżeli się nie uda żadnej złowić w najbliższą minutę, zanęcę jeszcze raz i próbuję tak jak wcześniej. Nawet nie używam kołowrotka, po prostu mam rozwinięte ileś żyłki, które podaję do przodu, tam chyba mamy rybę od razu. Jednak nie. Wychodzi na to, że musimy próbować gdzieś tutaj. Ajajaj, ładne branie. Nie wziąłem ze sobą bata, więc muszę sobie radzić moją zwykłą odległościówką, ale przy uklejach nie powinno być problemu, jeżeli w ogóle tutaj są. <laughs> Nie do wcięcia. O, ciekawe co to było. Niestety tego się spodziewałem. Nie widać żadnej uklejki. Złowiłem do tej pory chyba 8 wzdręg, wszystkie tej wielkości. Ani jednej uklei. Haczyk w rozmiarze 18, bardzo cienka żyłka. Co chwilę dorzucam jakąś garstkę zanęty. Po prostu ich nie widać, chociaż... Wzdręga. No właśnie. A skoro tutaj jest tak dużo wzdręg, to spróbuję rzucić kawałek dalej. Może to pomoże. Nie wiem, ile już tej wielkości rybek złowiłem, ale chyba nie ma to żadnego sensu. Poszukam jakiegoś miejsca, na którym będę chciał zostać na noc i tam jeszcze raz spróbuję złowić jakąś uklejkę albo cokolwiek innego. Widzimy się za chwilę. Sytuacja wygląda tak, że w miejscu, w którym już planuję zostać na noc, również biorą same wzdręgi. W związku z tym rozłożyłem pikera, rzuciłem trochę na głębszą wodę z nadzieją, że uda się złowić chociaż jakąś płotkę i póki co się nie udaje. Na spławik nie ma uklei, same wzdręgi. Na klasyka póki co mam też 3 wzdręgi. Popróbuję tak jeszcze przez 10 minut, jeżeli się nie uda. Mówi się trudno, poradzimy sobie bez. Mam jeszcze dendrobeny, mam wątróbkę. Coś tam się zawsze wymyśli. O, właśnie jest branie na klasyku. Bardzo delikatne, spróbuję jeszcze raz.
Taka potężna ryba, że nie jestem pewien, czy jest, ale chyba jest. Mam nadzieję, że płotka. Albo krąpik. Pięknie. Krąpik już może być. Już sobie poradzimy. Póki jeszcze próbuję łowić cokolwiek, mój plan jest następujący. Jedną wędką w nocy będę łowił z gruntu, drugą prawdopodobnie na świecący spławik, ale chyba przygotuję sobie też drugą gruntówkę na wypadek, gdybym zrobił się śpiący, zmęczony. Coś by się wydarzyło. Biorę też pod uwagę możliwość położenia dwóch wędek na dwóch zupełnie różnych miejscach. Mogę łowić w lewo, na wprost i w prawo. Na wprost i w prawo będę miał problem z gałęziami nad głową, więc myślę, czy jednej wędki nie rzucić gdzieś tutaj w tę zatokę i jedną łowić na wprost. Tak czy inaczej, na jednym kiju na noc będę miał sygnalizator, więc bez problemu sobie z tym jakoś poradzę. A póki się nic nie dzieje, dla odmiany, wiadomo, to przygotuję sobie drugą wędkę, a nawet trzecią. Piękne branie na spławiku. Udało mi się przewrócić pokrowiec z wrażenia. Ale ryba nie będzie piękna. Może chociaż płotka. Kolejna wzdręga. <laughs> Tych mamy tutaj naprawdę mnóstwo. Ależ było tu branie. Ja cię kręcę. Potężne było. Nie wiem, czy jest ryba nawet. Jest, może będzie coś drugiego, co się przyda. Płoteczka? Kurczę, płoteczki trochę szkoda. Dam cię na razie do wiaderka z wodą, co? Na klasyku przestały mi brać te bardzo małe ryby, bo rzucam już kawałek za wypłycenie na taki spadek, gdzie powinny właśnie być płotki, krąpie, leszcze i tym podobne ryby. Nie wiem, ile trwało to branie, bardzo późno zauważyłem, ale mamy i uklejkę. Więcej raczej nie potrzebujemy. Także biorę się za przygotowanie stanowiska na noc. Wielkimi krokami zbliża się zachód słońca. Na spławiku zaczynam od dendrobeny i pod niego zanęcę. I tak jak mówiłem wcześniej, jestem na jednym stanowisku, takim powiedzmy bardzo dużym i wędki będę miał w dwóch różnych miejscach z uwagi na to, że ani tutaj, ani tutaj nie będę mógł precyzyjnie rzucać spławikiem, a w tę stronę mam łatwe rzucanie. Póki jeszcze widać cokolwiek, moja mieszanka to zanęta ochotka. Niestety już wyrzuciłem opakowanie, gdzieś je wam tutaj wkleję. Zmieszane z ziemią jezioro mniej więcej pół na pół. Chodzi o to, żeby to był śmierdzący zapach. Do mieszanki dodaję trochę peletu 12 mm.
A może akurat wnęcimy coś ciekawego. I kukurydzę z puszki. Zrobimy taki dziwny miks różnych smaków, zapachów. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Oczywiście sprawdzę, czy kukurydza dobra, żeby nie truć ryb. Delikatnie mówiąc, bardzo średnia i to już kolejna taka puszka. Wsypiemy prawie wszystko. Trochę sobie zostawię do podjedzenia, mimo że jest średnia. Przygotowałem 4 całkiem spore kule. Jest tutaj całkiem dużo peletu kukurydzy na wypadek, gdyby drobnica zdążyła mi to jeszcze zjeść. I chodzi o to, żeby tego nie zrobić precyzyjnie. No tak, nieprecyzyjnie to trafiam w spławik, wiadomo. I dlaczego chodziło mi o to, żeby to nie było w jednym miejscu? Rzucając w nocy w tamtym kierunku nie będę miał odniesienia do niczego, tam nie ma żadnej lampy, latarni, zupełnie nic. Więc będę po prostu rzucał mniej więcej w tym kierunku, a ponieważ zanęciłem spory obszar, zawsze gdzieś to będzie w okolicach mojego nęcenia. Nawet widać, jak drobnica już zasuwa w stronę spławika. Na drugiej wędce zaczynam od sporego kawałka wątróbki. Mam koszyk, który również nabiłem zanętą. Skoro jest śmierdząca, to mam nadzieję, że pomoże. I planuję łowić po pierwsze bez klipa, mam nadzieję, że jako tako będę celnie rzucał, a po drugie z tego miejsca, gdzie złowiłem krąpia, płotkę, więc z tego pierwszego, mocniejszego spadku. Można by rzucić chyba kawałeczek dalej, ale nie jest najgorzej. Nie, spadło już znacznie głębiej. I na tej wędce od razu mam odpalony sygnalizator. Prawdopodobnie raczej będę skupiał się na spławiku, chociaż mam cały czas na uwadze, że być może tę wędkę w ciągu nocy przeniosę w jakieś inne miejsce, jeżeli tutaj nie działoby się zupełnie nic. Zaczynam od wątróbki. Co będzie dalej? Zobaczymy. Jesteśmy już chwilę po zachodzie słońca, ale jeszcze coś widać. Spławik póki co nawet nie tknął, moja wątróbka jeszcze nawet nie dotknięta. Natomiast w tej okolicy widać mnóstwo, mnóstwo drobnicy. Na mniej więcej 30 metrach kwadratowych tam wszystko oczkuje. I myślę, że to moje łowienie w zatoce może się okazać albo strzałem w dziesiątkę i uda się połowić coś ciekawego, albo bardzo złym pomysłem. Obawiam się, że dzisiaj, przynajmniej w tym miejscu, nie będzie półśrodków. A co do wątróbki, która jest tam, plan jest następujący. Zostawię ją mniej więcej do godziny 22, 23. Jeżeli nic, to spróbujemy na filecik. Moja dendrobena jest cała i zdrowa. Spławik ładnie świeci, może nie do latarki, ale bardzo ładnie świeci. Ale tym razem zupełnie spudłowałem rzut. Mam trochę łatwiej, bo widzę w obiektywie aparatu, czy mój spławik się tam łapie, czy nie.
Moja wątróbka też jest cała i zdrowa, więc chyba tym razem spróbuję ją rzucić trochę bliżej, skoro nic jej nawet nie dotknęło. Tylko będę się starał uważać na wszystkie drzewa. I nietoperze. Oczywiście hamulec w kołowrotku mam na pełnym luzie. I tylko dopinam i odkładam na sygnalizator. I gaszę latarkę, bo mnie zaraz zjedzą komary i muchy. 22:30. Sytuacja wygląda tak, że nic się nie dzieje. Ani na gruncie, na wątróbkę nie było nawet jednego pika, ani na moim spławiku nie wydarzyło się absolutnie nic. Jedyne co widać to bardzo małe ryby blisko brzegu i zupełnie nic więcej. Kiedyś było tutaj bardzo dużo raków w nocy, ale dzisiaj nie widzę żadnego. Jeżeli do 23 nic się nie wydarzy na moim gruncie, to wątróbkę prawdopodobnie zmienię na filecik, a zapomniałem wam powiedzieć, że wypuściłem płotkę. Skoro jest ukleja, to skorzystamy z niej. Wtedy też trochę przerobię to wszystko tak, żeby w razie jakiegoś brania ryba mogła luźno wyciągać żyłkę. Ależ mi nietoperz przeleciał nad głową. Póki co wracam do spławika. A tutaj się coś plusnęło po drugiej stronie, ale nie widzę, co to było. Moja wędka spławikowa jest jak zaczarowana, od kiedy ją rzuciłem nie wydarzyło się absolutnie nic. Nawet jednego drgnięcia spławika nie było. Nie wiem, czy go zobaczycie, właśnie obok mojego spławika, teraz zanurkował, przepłynął bóbr. 30 centymetrów? 40? Co za dziad. Nadal nie dzieje się nic, ale ja nadal jestem dobrej myśli. Mój sygnalizator miga, były dwa bardzo delikatne puknięcia. Mam nadzieję, że zaraz coś się pokaże na wątróbkę. Coś tam się bardzo delikatnie, ale jednak dzieje. Poczekam chwilę, może to będzie jakiś węgorz, sum albo coś takiego. Zobaczymy. Uj, dobra. Coś tu mamy. Ła! Gadzina! Na wątróbkę mamy gadzinę. Ale numer. <laughs> Ale jesteś sznurówa. O ty gościu. No nie za potężny się trafił, co? Nie damy ci się w nic wkręcić, wyszalej się trochę. Mam nadzieję, że nie zajadłeś za głęboko. Branie było mega dziwne, mam nadzieję, że się nagrało. Ale gadzina malutka. Przed chwilą przerzuciłem ten zestaw i rzuciłem w trochę inne miejsce niż wcześniej, ale się obwinął, nie urwij przyponu. Nie widzę haczyka. Chodź gdzieś kawałek dalej, na jakąś trawę. A mój spławik?
Spławik się nie rusza, ale tu <laughs> mamy gadzinę. To było bardzo specyficzne branie, ale najpierw spróbujemy tego gościa wypuścić. Ale jeszcze się musi trochę wygłupiać. Na pierwszy rzut oka haczyka nie widzę, ale zaraz spróbujemy to naprawić wypychaczem. Przyponu wystaje bardzo dużo, w związku z tym nie możesz być tak głęboko wcale zapięty, nie? Pierwsza gadzina od roku, ale no sznurówka. <laughs> Póki ryba nam jeszcze szaleje, jest 23:35 i przez te piki trochę przetrzymałem przerzucenie na filecik, ale najpierw spróbujemy cię jakoś wypuścić, co? To jak cię zostawię na trawie, to jest duża szansa, że mi uciekniesz. Łatwo nie było, dodatkowo gość uciekł mi z maty. Mierzyłem go na palce, ma około 50 cm. Dosyć ciężko <laughs> zrobić tak, żeby się jakkolwiek wyprostował. Jak już tu leżysz, to leż. Trochę się uspokoił. 20, 40, około 50, <laughs> ale sznurówka jest niesamowita. Jeszcze cały się ubrudziłeś, dziadu. Niepotrzebnie. Jakby na to nie patrzeć, mój pierwszy węgorz od roku. Sznurówka bo sznurówka, ale jest. Aj, pościągamy z tego trochę z ciebie, bo niewyjściowo wygląda, że będziesz wracał do wody. Potrzebowałem siatki, żeby czymś go złapać, bo śliski niesamowicie. Mam nadzieję, że uda się nagrać wypuszczenie pod wodą. O, chyba już bardzo chcę iść, bo mi się oplątał wokół ręki, a ja cię chcę gonić z GoPro. <laughs> Nie udało się chyba. Uciekł niekontrolowanie, poszedł tam w krzaki. A weź teraz, człowieku, jakoś dopierz tę rękę po jego śluzie. Ale zupełnie szczerze właśnie na to liczyłem. Albo na węgorza, albo na jakiegoś małego suma, a skoro było branie na wątróbkę, to chyba spróbujemy na to samo jeszcze raz. Chyba pierwszy raz w życiu złowiłem węgorza na wątróbkę, a za młodego łowiliśmy tych węgorzy całkiem sporo. Założyłem świeży kawałek wątróbki. A i rzucam, chyba rzuciłem teraz nawet za blisko. Ale kto wie. Biorąc pod uwagę, że mamy aktualnie środek nocy, nie jestem pewien, czy wam wszystko dobrze powiedziałem. Zanim podniosłem wędkę, było kilka delikatnych pików. To się bardzo delikatnie unosiło, słyszałem na sygnalizatorze. Nie było żadnej rolki, niczego takiego. Za kilka minut podszedłem po prostu przerzucić wędkę i okazało się, że na tej wędce już czekała na mnie ryba. I tak od razu pomyślałem, że to będzie węgorz, który po prostu sobie zjadł wątróbkę, gdzieś się tam zakopał w mule i grzecznie na mnie czekał. Cieszy niesamowicie, bo pierwszy od roku, a no nie ukrywam, liczyłem dzisiaj na węgorza, może sandacza jakimś cudem na filety.
Może małego suma? Na spławiku wiadomo, na cokolwiek. Ale najważniejsze, że udało się złowić coś ciekawego. Ale patrząc na to, tym bardziej zaczyna mnie martwić mój spławik, na którym nie dzieje się zupełnie nic. Ale kto wie, może w niedługiej przyszłości zacznie się dziać też tam coś ciekawego. Nawet sobie nie zrobiłem zdjęcia tego węgorza, nie mam się jak pochwalić nikomu. No trudno. W okolicach 50 cm, jak dla mnie naprawdę fajna ryba, bo raz w roku to jest maksimum, na co mogę liczyć w mojej okolicy. To na spławiku zrobimy małą zmianę, bo tutaj nie wydarzyło się zupełnie nic. Założyłem 5 białych robaków. Spróbujemy w ten sposób. Myślę, że dobrze wylądowało. Mam nadzieję, że coś nam się ruszy i na tym spławiku, bo po takim nęceniu spodziewałem się, że będzie chociaż leszcz, krąp, może chociaż płotka, że cokolwiek będzie się działo, a tutaj nie było nawet dotknięcia, dendrobena nie była nawet muśnięta. Także mam nadzieję, że teraz się to trochę poprawi. Czekamy dalej. Godzina 1:39, nie wydarzyło się absolutnie nic więcej, więc założyłem filecik. Zobaczymy w ten sposób. I tak myślę, że tym razem rzucę trochę dalej na to pogranicze płytkiej i głębokiej wody. O, widzę, że tam coś płynie, ale jest za daleko. Musimy to zostawić. Spróbuję to zrobić w starym stylu, czyli wbiję patyczek w ziemię, delikatnie zahaczę żyłkę, tak żeby po jakimkolwiek pociągnięciu ryby była jakaś sygnalizacja, nawet bardzo delikatna, ale żeby była. I nawet jeżeli będzie tylko jeden pik, będę wiedział, że trzeba szybko zasuwać w stronę wędki. A na moim spławiku nadal nie wydarzyło się zupełnie nic. Ta wędka nawet raz się nie ruszyła, konkretnie ten spławik nawet raz się nie ruszył. Więc po prostu sobie tutaj siedzę dla sportu, żeby mi nie było za ciepło gdzieś indziej. I czekam, czy wydarzy się coś ciekawego. Ależ wielki pająk mi chodzi po kołowrotku. Uciekaj. Obawiam się, że to, co mówiłem na samym początku, wybierając to miejsce, tą zatokę, że albo będzie się tutaj działo niesamowicie, albo wcale. Niestety to chyba były prorocze słowa i niekoniecznie w tym odpowiednim dla mnie kierunku, ale kto wie, tutaj może się zdarzyć jedna ciekawa ryba i wszystko się zmieni. Póki co piję ciepłą kawę, może zaraz uda się coś zjeść. Wstępnie planowałem zostać mniej więcej do drugiej, ale po tej złowionej gadzinie tam o, gdzie nic nie widać po ciemku pewnie, nabrałem ochoty i zostanę minimum do trzeciej, a później się pewnie będę zastanawiał, co robić dalej. Trochę ciepłej kawy i może jakiś ciekawy pomysł wpadnie mi do głowy. Póki co moim najlepszym pomysłem jest zjedzenie kabanosów.
A w czasie jedzenia będę grzecznie oczekiwał na jakieś branie. Smacznego. Niestety tym razem jedzenie nie pomogło, ale podszedłem do mojej gruntówki i widzę tutaj mnóstwo tej wielkości małych rybek zaraz za roślinami, a w roślinach zresztą też. Nie wiem, czy to zmienia cokolwiek w kontekście mojego łowienia, poza tym, że latają nietoperze. Ale mój aktualny plan jest chyba następujący. Gruntówki już chyba nie przerzucam, albo przynajmniej przez godzinę nie będę jej dotykał. A na spławik, nie wiem, nie mam pomysłu. Próbowałem też przy spławiku trochę innych rzeczy. Próbowałem m.in. zmniejszyć grunt i łowić gdzieś znacznie bliżej, zaraz za roślinnością. Próbowałem tam z prawej strony, gdzie wcześniej było mnóstwo drobnicy. Próbowałem łowić w toni, bo od czasu do czasu ta drobnica się jeszcze pokazuje. Nie dzieje się absolutnie nic. Postaram się to przeczekać i zobaczymy, co się stanie. Sygnalizator świeci. Mój patyczek się oderwał, wszystko zgodnie z planem, ale nie widzę, żeby moja żyłka gdzieś wyjeżdżała. Oczywiście kabłąk jest otwarty, więc ryba może sobie spokojnie, luźno wyjeżdżać. I to nie był jeden pik, to było takie raz, dwa, trzy, cztery mniej więcej. Więc nie był to na pewno przelatujący nietoperz. Albo prawie na pewno, właśnie widzę, jak zaczęły nisko latać. Ale załóżmy, że to była ryba. Dobra, myślę, że na wszelki wypadek lepiej sprawdzić, czy nic tam na nas nie czeka. Dam jej jeszcze chwilkę, żeby zobaczyć, czy nie zacznie wysnuwać żyłki. Po 2 minutach nie zaczęła. Zerknę jeszcze jak spławik i zaraz tu wracam. Przy spławiku nie ma zaskoczenia, jak się nie ruszał, tak się nie rusza. Wracamy tutaj. Nawet milimetr żyłki więcej nie wyjechał i myślę, że po prostu sprawdzimy. Nie ma nic. No to przy okazji szybko przerzucimy. Powtarzamy. Tak samo jak wcześniej, kabłąk otwarty. Moja żyłka jest zahaczona o taki mały patyczek. Jeżeli pojawi się branie i zacznie wyciągać żyłkę, to usłyszę tutaj przynajmniej kilka piknięć, ale nie chcę już zrywać mojego patyka. W końcu się coś wydarzyło, a to już naprawdę dużo. Idziemy zobaczyć, jak mój nieszczęsny spławik. Nie wiem, od jak dawna mam już założone te białe robaki, ale są chyba nawet niedotknięte. Niestety. Widocznie ryby mają jakiś powód, żeby się tutaj nie pojawiać, a ja nie chcę zmieniać miejsca i iść tam. Nie widać, wiem, gdzie mam gruntówkę, z uwagi na to, że będę miał bardzo prostą drogę do plątania zestawów. Słyszeliście, mam nadzieję. Okej, żyłka się nie rusza. Obawiam się, że to mogłem ja źle założyć żyłkę za patyczek.
Niestety jest to dalece prawdopodobne. Założymy jeszcze raz. Założyłem jeszcze raz na trochę dłuższy patyczek. Mam nadzieję, że tym razem będzie ok, ale ciśnienie podskoczyło i to srogo. Znowu kilka piknięć i nic więcej. Tym razem nawet patyczek się nie zerwał, więc nie mogło to być mocne szarpnięcie, ale ewidentnie coś tutaj się zaczęło dziać w okolicy. Kabłąk cały czas otwarty, więc jeżeli ryba będzie chciała wyjechać, nie powinna mieć z tym żadnego problemu. Tutaj przynajmniej czasami coś się dzieje na spławiku. Nadal nic. Zaczyna świtać, podejrzewam, że wy jeszcze nic nie widzicie, ale kiedy zapalę latarkę, ja nie widzę spławika, który przed chwilą się lekko przytopił. W końcu pierwszy raz od wiecie ilu godzin. Przez 7 godzin nie widziałem żadnego ruchu spławika aż do teraz. Oczywiście budzi się białoryb, co jest pewnie powodem tego, że cokolwiek się wydarzyło. Ale tak czy inaczej ja się już powoli pakuję i małymi kroczkami wynoszę rzeczy. Na szczęście nie miałem ich dużo. O, ale z tego co widzę, to ryby po prostu obijają się o mój spławik. Jeszcze chwilę mają. A tu co się dzieje? Co wy kaczki tu? Co panikę siejesz? Tu są małe kaczuchy i ktoś je spłoszył. I to nie byłem ja, tylko ta kaczka, która odleciała. A jeśli chodzi o moje łowienie na filecik, skuteczniejsza okazała się wątróbka, która zrobiła jedno delikatne branie, ale skończyło się rybą. A na filecik były dwa szarpnięcia, ale niestety nie wiemy, co to mogło być. Ryby macie jeszcze chwilę, może ten czas przed samym wschodem słońca będzie jeszcze lepszy. Godzina 4:01, czas zobaczyć, co z naszym filetem. Sygnalizator działał, więc raczej potwora nie mieliśmy. Filecik na haczyku z pewnością jest, jest całkiem ciężki, ale niestety jest niedotknięty. Jeszcze zerkam jak mój spławik, bo ten jakoś tam zaczął się ruszać, ale póki co się rozmyślił. Udało się złowić gadzinę, a zostało mi całkiem sporo wątróbki, która była otwarta przez całą noc, a dodatkowo wczoraj skończył jej się termin przydatności. Dzisiaj jej nie używałem, żeby nie było, że ryby truje, więc całą resztę daję do wody. Z całą pewnością jakieś ryby sobie z tym bez problemu poradzą. Biorę się za składanie całej reszty sprzętu, który mi się zaplątał o podpórkę. Co za dziad. Jeżeli na spławiku jeszcze coś się wydarzy, zobaczycie teraz. Jeżeli nie, nie była to nocka moich marzeń. Przez 7-8 godzin całe jedno branie i nic więcej. Spławik ruszył się dopiero rano. Głowy nie dam, czy to, co się działo na fileta, to były brania, czy nie. Ale złowiłem gadzinę, drugą przez 10 lat, także naprawdę było warto. A tymczasem dziękuję Wam za oglądanie i do następnego filmu.